Zaczynajmy!
Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu papcio!
Pyrek i Niko też! <laughs> Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski!
<clears throat> Chodźcie tu, wesołe skoczki! Wesołe skoczki! Teraz sprawdzimy obecność.
Obecność!
Gdy wyczytam czyjeś imię, ten ktoś pokaże się nam wszystkim, a ja postawię znaczek przy jego imieniu tu na liście.
Ale fajnie.
Czy wszyscy już gotowi?
Gotowi, panie Wierciku!
Zaczynamy! Śmieszka?
Jestem!
Top, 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 top. Tip! O! <laughs>
Jestem tutaj, panie Wierciku!
Frytka?
Wesoła, zakręcona frytka obecna, panie Wierciku!
O tak! A kto nam przypomni, który zakręcony wesoły skoczek zaniesie dziś listę obecności do pana Borsuka Lisa? Do sekretariatu?
Ja!
Tak?
To Frytka!
Tak, dzielna mopsinka Frytka. Dobrze, czy nadal chcesz to zrobić jako pierwsza, Frytko? Całkiem samodzielnie?
Tak, pięknie proszę, panie Wierciku.
No to wracamy do naszej listy. Uwaga! Hiena Howie! Howie!
O! Tu jestem, panie Wierciku.
Dobra, czy mam ci jeszcze przypomnieć, jak dostać się do sekretariatu, Frytko?
Tak, proszę, panie Wierciku.
Dobrze, a więc pójdziesz prosto tym korytarzem, skręcisz w prawo, ominiesz szkolną bibliotekę w samym rogu, a potem za salą gimnastyczną znajdziesz szkolny sekretariat. Czy dobrze pamiętasz drogę?
Korytarz, w prawo, biblioteka, w rogu, sala, sekretariat. Pewnie, że pamiętam drogę. To dla mnie zwykła bułka z masłem. Wezmę tylko kartofel... O, wezmę tylko mój plecak, proszę pana.
Ho, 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 nie będziesz potrzebować plecaka.
Muszę to załatwić sama, kartofelciu. Zostań w ukryciu, dopóki nie wrócę, dobrze? Wrócę za 3 machnięcia mopsikowym ogonem. <laughs>
Gotowa?
Tak, panie Wierciku, na razie! <laughs>
Powodzenia! A jeśli jednak się zgubisz, zapytaj kogoś o drogę.
Jasne, panie Wierciku. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Jasne! Tutaj skręcam w prawo. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu. Pyrek! Hej! Pyrek! <laughs> Paco! Ewa! Hej!
Tak?
Dzień dobry. Jestem Frytka, młodsza siostra Pyrka. Tylko do niego pomachałam. Przepraszam.
O, nie ma za co. Miło cię poznać, Frytko. Dzięki, że do nas wpadłaś. Pyrku, pomachaj do siostry.
Hej. Pa! O, w którą stronę mam teraz iść? Korytarz? Skręcić w prawo? Nie, w lewo. Nie. Biblioteka, sala. Aaaa!
Tak?
O, bardzo pana przepraszam. Czy może mi pan pokazać, gdzie jest sekretariat? Muszę tam zanieść listę obecności wesołych skoczków. Pan Wiercik kazał mi zapytać o drogę, gdybym się zgubiła.
Oczywiście. Przejdziesz koło biblioteki, Frytko. W samym rogu i za salą gimnastyczną znajdziesz sekretariat.
Jasne, tak, już zapamiętam. Dzięki. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. To już tutaj. Zrobione.
Witaj.
Dzień dobry, panie sekretarzu. Przynoszę listę obecności wesołych skoczków.
O, właśnie widzę. Dzięki, Frytko. Jesteś pierwszym wesołym skoczkiem, który przyniósł mi listę w tym roku. <laughs> Bardzo ładnie. Dobrze, jesteś pewna, że trafisz z powrotem do sali wesołych skoczków całkiem sama?
Jasne, trafię sama do sali. To będzie dla mnie bułka z masłem. No to lecę. Do widzenia. O jacie. Jejku. <laughs> O! Którędy teraz mam iść? Tak bym chciała, żeby kartofelcia była ze mną i pomogła mi znaleźć drogę. <gasps> Kartofelcia? Kartofelciu? Czy to ty? He? O. Kiedy się zgubię, muszę spytać o drogę. Przecież tak powiedział pan Wiercik. Przepraszam, może mi pani pomóc?
Witaj, pewnie jesteś wesołym skoczkiem.
Tak, jestem. A pani?
Jestem pani Wełna, jak masz na imię?
Ja? Frytka.
A, młodsza siostra Pyrka.
To pani zna Pyrka?
Znam każdego ucznia w tej szkole. No witaj w tęczowym lesie, Frytko. A powiedz, dlaczego nie siedzisz w swojej sali razem z całą grupą?
Widzi pani, zaniosłam listę obecności do sekretariatu, wpadłam do sali gimnastycznej i do sali muzycznej, a teraz widzę, że się zgubiłam.
I chcesz mnie zapytać o drogę? Jesteś bardzo rozsądna i odważna. Zasłużyłaś na znaczek pani Wełny. Dobrze, mam pokazać ci drogę?
Tak, proszę.
O tędy. A, ale w rewanżu chciałabym, żebyś coś zrobiła dla mnie, Frytko.
Jasne, pani Wełno.
Czy naoliwisz mi kółka od wózka? Trochę mi skrzypią, zauważyłaś?
Mm? <laughs>
To już tutaj. Spójrz, sala wesołych skoczków jest na końcu korytarza.
Dzięki, pani Wełno.
Bardzo miło było cię poznać.
Pani Wełna? Kartofelcia! Kartofelciu, co ty robisz na korytarzu całkiem sama? Tak bardzo się o mnie martwiłaś i wyszłaś, żeby mnie poszukać? O, dziękuję, kartofelciu. Ukryj się szybko, maleńka. No już. O! Cześć! Uff. A wiesz co? Od teraz już nie będę zostawiać cię w plecaku. Zabiorę cię wszędzie tam, gdzie pójdę. Nawet w szkole w tęczowym lesie. Frytka i kartofelcia. Będę cię nosiła w kieszeni. Moja kochana Milusia Mysiu Pysiu.
O, Frytka! Byliśmy ciekawi, gdzie jesteś. Czy dostarczyłaś listę panu Borsukowi Lisowi?
Dostarczyłam, panie Wierciku, i zgubiłam się niestety, ale byłam dzielna i spytałam o drogę.
No, zakręcona robota, brawo! Powiedz, kto pomógł ci odnaleźć drogę?
Najpierw pomógł mi nauczyciel Pyrka, potem spytałam pewną panią Wełnę. Pani Wełna?
Właśnie mówiłem twoim kolegom, że pani Wełna jest dyrektorką szkoły w Tęczowym Lesie. I jest przełożoną nas wszystkich. To niewątpliwie bardzo ważna osoba. I bardzo sympatyczna.
Tak, pokazała mi drogę i dała mi znaczek.
Jej, Frytko! Zaniosłaś listę obecności do sekretariatu już pierwszego dnia. To poważne zadanie dla przedszkolaka.
No wiem, wprawdzie się zgubiłam, ale spytałam o drogę. Dwukrotnie. <laughs> Nieważne, że jestem mała. Zawsze znajdzie się jakaś dobra dusza, która pomoże mi się odnaleźć w mojej szkole. Dobrze mówię, kartofelciu?
Mopsiko brawa, Frytko. Wskakuj. Wszyscy gotowi?
Tak błyszczy i lśni, cały w słońcu lśni.
Na dachu ma czerwone światło, czerwone światło ma.
I wyje. Ma głośny klakson. Mopso, mopso, mobil. To papcia policyjny mopsomobil. Mopso, mopso, mobil. To papcia policyjny mopsomobil.
Na cześć pierwszego dnia w przedszkolu.
<laughs>